Siemano mordy w kolejnym odcinku. <laughs> Nie wierzę w to. Dobra, mniejsza o to. Witam was w kolejnym odcinku ManiakPiro na moim kanale. Wbijajcie do Marcinatora też na kanał.
Już wróciłem.
Jest ze mną ta sama ekipa co w poprzednich odcinkach. <coughs> Mamy tutaj Mix Flowers od Funke Premium Line. Cena 55 zł za opakowanie. Mamy tu petardy prawdopodobnie z fontaną i wybuchem od Funky. Co można o nich... A, zoom. Gdzie jesteś, zoomie? Co nam można o nich powiedzieć? Jakiś nek? Coś jest? Nek. Jest.
13,6.
Kategoria P1, nek 13,6 grama na sztukę.
Dobra.
Dobra, odpalamy pierwszą sztukę.
Teraz?
Jaki to jest kolor?
Wiesz co, nie wiem, co, srebrny, nie wiem, tytan będzie czy co.
Coś takiego, dobra. Tu ładnie postaw, odpal. Tam cały czas płynie rzeczka. Rzeczka, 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 rzeczka. Nie, tu, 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 tu. Następna będzie odpalana blue.
Blue.
Blue, niebieskie, blue.
Długi ląd, wolno się pali.
Bardzo dobrze, bezpieczna odległość.
Proszę.
O, funkę to funkę. Co jebie? Ląd?
Dobre.
Kozak!
Very good.
Zajebiste, ty.
O, człowieku!
Jeszcze mówię, że kraken
A nie postaw też tam.
Niebieskiego.
Niebieski, ale kozak!
jest mega, ty.
Lecz inaczej, typowo petardy na noc, nie? Ale nagramy tamtę resztę na noc, nie? Żeby to fajnie wyglądało. I w ciągu dnia, i w ciągu nocy. Ale kurde, ogień.
Ale one nie mają takiej pisku, kurwa, w uszach.
Bo nie, Scream. Scream to jest ze spiskiem. Takie mają petardy. To była chyba ten fontanna, znaczy ten dym, nie?
Ale coś nie wyszła im ta fontanna.
Teraz jaki idzie? Zielony?
Zielona.
Dobra. Ale daje po uszach. A później...
Ja tak jak kot 7 żyć i baluję całą noc.
A potem?
<laughs> Czerwona.
Dobra, okej. Nie, kozak, nie petardy, nie? Daje po uszach równo.
15 minutes later.
Teraz.
<laughs>
Oh yeah, baby. Także gorąco polecam te petardy. Może cena jest wiadomo wysoka, ale i tak bym dał tą kasę za te petardy i tak. Oho, co to za efekt? O, fontanna. Wow. W ciągu dnia, znaczy w ciągu nocy muszą być odpalane jednak. Teraz Adrian idzie odpalać czerwoną i na końcu zostaje różowa.
Różowa.
Różowa z takim tu taki granat.
Ja to będę z łapy.
No. <laughs> No na pewno.
Idziemy na bociana.
A jak? Tu mamy czerwony, czyli powinna być albo flara, albo... No nie wiem tego. Tego nawet nie będziemy dawać pod garnek, bo szkoda.
No.
Wow, to są bardziej efektowe. I tytan, i ten mocny, aż się trawa poruszyła. Aż...
I na koniec różowa.
Dobra. Aż trawa się rusza od tego wybuchu.
A ty, bo tu jest napisane Silver Crackling Flower.
O właśnie, są opisy, ale daliśmy ciała, ale siara.
Wieczorem poprawimy.
Pewnie. Człowiek uczy się na błędach. A tu mamy piękny kanion. A my nagrywamy sobie w takim dole i nikomu nie przeszkadzając. No znowu? Przyjęło się.
Tak.
Oh yo man.
Woda gazowana.
Oho. Panowie, krótko i na temat tych petard. 10 na 10.
Dokładnie.
Może cena, ale warto, może będą promocje jeszcze te petardy. Jaki on jeszcze miał łynek z tyłu? Pokaż. Na szybko.
130.
100... Ile? 136.
Rok produkcji 2017.
P1.
Nie, ja muszę coś powiedzieć, bo jak ja nie powiem, to jestem chory. Oczywiście nie jestem jeszcze dobrym jakimś zarąbistym operatorem tej kamery, ale uczę się, bo każdy się uczy. Jest, nie? Jest power. Adi, nie?
Daje moc.
Ja.
Adi.
Ja bytę.
I żbyte i telemane cipki. Także polecam te petardy. Możecie zakupić na ArkaFajerwerki. Pozdrawiam was serdecznie, ManiakPiro. Na razie.